Witajcie. Jak zrobić prostą przejściówkę z wtyczki minijack do microdot? Microdot to takie złącze, jak widzicie teraz, które służy do podłączenia profesjonalnych mikrofonów. Nie mylić tego ze złączem S M A, które jest podobne jak antenki, które do routera czy do karty od internetu dokręcacie. Ten gwint na końcu tutaj jest troszeczkę mniejszy niż złącze S M A, to które służy do podłączania anten. A więc jak to jest zrobione? Tutaj mamy oryginalną wtyczkę już zalaną minijack i teraz ten pin to jest ten oplot tutaj i jest to przylutowane do obudowy, do tego gwintu, do tej osłonki metalowej. A ten pin tutaj na samym końcu, ta końcówka, to jest ten biały przewodzik i on idzie tutaj do środka, jest przylutowany w środku do tego wtyku znajdującego się wewnątrz. I tak to wygląda. Teraz to będzie zalane takim klejem na gorąco, zatopione wszystko i będziemy mieli przejściówkę. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.